Które były w międzyczasie. Nic nie zostało dziś już. Nic nie zostało, oni już nawet nie usiłują tych argumentów podnosić, nawet nie usiłują polemizować. Dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że jak Państwo popytają po sąsiadach, po znajomych, którzy nie są tak zaangażowani jak my, to właściwie odnosi człowiek wrażenie, że zwykli ludzie doskonale wiedzą, co stało się w Smoleńsku. Tak jak dobrze wie ambasada rosyjska, stąd te barierki. Zwykli ludzie wiedzą, że jeśli wrak samolotu, jego szczątki poniewierają się miesiącami, leżąc gdzieś w polu, to do tego, by stwierdzić, że nie ma żadnego prawdziwego śledztwa, nie trzeba Sherlocka Holmesa, wystarczy zwykły dzielnicowy albo złodziej, który wie, że jeśli dowód w sprawie leży i jest traktowany tak, jak był traktowany później. A jeszcze mniej jest tych gotowych uwierzyć, że wszyscy wtedy w niej giną. Kiedy tak porozmawiamy z sąsiadami, będzie to dla nich jasne. Będzie dla nich też jasne, że jeśli jest jakieś państwo, w którym rządzi KGB, sprawując 70% władzy w najważniejszych urzędach, to to państwo nie przeprowadzi śledztwa. Przeprowadzi tylko śledztwo w stylu KGB. Jest jednak coś, co powoduje, że ludzie są sparaliżowani. W ten sposób, że nie gadają o tym, co myślą. To ten paraliż narzuciły nam media, które mówią, że ten, kto opowiada o Smoleńsku, jest zwolennikiem spiskowych teorii, moherowym oszołomem, jakimś wariatem. Wystarczy parę rozmów z sąsiadami, by wyszło, że raczej wariatami są ci, którzy są wyznawcami sekty Pancernej Brzozy, jak to słusznie nazwano. Przed nami siedziba imponująca, zbudowana w latach 50. zbrodniczego reżimu Władimira Putina. Krzyknijmy, co sądzimy o Władimirze Putinie. Putin morderca! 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 Putin morderca!